Siemanko, z tej strony Nexi, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z fabuły. Ostatnio trafiliśmy tutaj na okręt, zgodnie ze wskazówkami, które były zawarte w książkach. I no niestety tutaj też nikogo nie zostałem. Ponoć tutaj Słanos był zaprowadzony do kapitana. O czym oni rozmawiali? Nie mam pojęcia, co on u niego chciał, tak samo. Ale wiemy jedno, że jeszcze na pewno żyją. Ale w sumie czy żyją, czy nie? Tylko od razu powiedziałem, że żyją. Tego jeszcze nie wiem. Dali na pewno mi wskazówkę. Jedną, że jeśli przeżyją, będą gdzieś na brzegu i komuś to przekażą. Co dalej? Także zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję, no i co? Lecimy. Tam jeszcze jest jeden okręt do wybicia. Chyba prawdopodobnie nie wiem, kto tam jest. To na pewno nie piraci. Może kupcy? Jak nie kupcy, to może coś łowcy, kurde. Tutaj też mnie to zaskakuje, że tutaj jest ten. Tutaj w sumie no, po ostatnich walkach to ucierpiał okręt. Ale tam widzę, że to jednak nie jest to żadni kupcy. Chyba coś wojownicy. Dobra. Przekonamy się. Podlecimy sobie na zwiat. Dobra, jednak to nie są... Auć. Dobra, jednak to nie są kupcy. <laughs> Kupcy to nie są. Dobra, trzeba tu się grubie uzbroić. Ła. Zabolało. Palcie się. Jeszcze coś? No, wiedziałem, że to akurat zadziała. No, trzeba wszystkich wybić. Dobra. Teraz trzeba się zająć resztą. A reszta jest... Kurka, blaszka jest tutaj. Bo boję się, że spadnę, wiecie? Co to jest? Aha, pluszowy pillager. X D. Dobra, może się jakoś panowie dogadamy, nie? Czy nie chcecie jednak gadać? Nie chcecie gadać?
Ups, oni tam też są nawet jeszcze gorsi, kurde. Mam nadzieję, że oni chociaż nie wyjdą tutaj do mnie. Wolałbym się z nimi nie bić jeszcze. Dobra, można się uleczyć. Nie chcę tego pluszaka. Paszli mi z tym. Dobra, trzeba ich dojechać. W sumie sam go zabiję, ty. Patrz. Sam się od moich strzał zabiję. Dobra. Coś jeszcze? Szybko zabijałem chyba ich. Dobra, sprawdźmy, co to jest. E no, lucik dobry. Lutujemy wszystko. Chociaż, nie no, tych mieczy nie chcę brać, dobra. Sprawdzę jeszcze tutaj. Nie no, lucik dobry i będzie czym handlować. Dobra. Boję się wejść tam, żeby nie chcę wiedzieć, kto tam jest w ogóle. Dobra. Chyba ich dojechałem wszystkich. Czekajcie, chcę to zjeść, nie sadzić. X D. Że wyjdę? O cholera. Jasny gwint. Dobra, dojechałem go. Czyli co, to po prostu był okręt najemników. W skuszu jeszcze widzę. Ech, no dobra, czyli tak, mamy się kierować naprzeciwko okrętu, nie? Naprzeciwko tego. Więc to podlećmy sobie. Tutaj coś kurczę jest, nie? Podleciałbym, zobaczył co to.
Jakaś baza chyba skeletonów. Naprzeciwko. Przeciwko to by było tutaj, nie? Dobra. To jesteśmy. Pytanie, co tutaj my, my mamy niby szukać? Poza, poza kłopotami. Wszędzie tu jest nieprzyjemnie. Więc dobra, to idziemy przed siebie. Może coś znajdziemy. Jakieś wskazówki. Sprawdźmy. Ej, to mi trochę wygląda jak portal. Tutaj jakieś drewno, coś tu było. Ała. Się potłukłem. Czekajcie, może sobie założę na razie zbroję, bo już mi ta L-ka do latania nie będzie potrzebna. No zbroja już mi się kurde niszczy. Trzeba będzie ją gdzieś naprawić. Albo coś ten teges. Podpłyniemy sobie. Jest jakieś wnętrze? Nie wiem, co tutaj jest. Ja w pierwszej kolejności to sprawdził. Tak musimy do rana jakoś przeżyć. Skrzynka jest. Tak sobie musimy teren najpierw zabezpieczyć. Ej, złoty miecz. Ała. Ała. Dobra, nie zapanowałem nad tym, nie spodziewałem się tego, szczerze. To, co tutaj się odwaliło, to się tego nie spodziewałem totalnie. Tutaj mamy złote te. Dobra, to te bryłki też sobie weźmiemy. Kurde, kowala by się przydało znaleźć, to bym sobie może naprawił te rzeczy. No, złote hełmy, ale może... Nie wiem, czy je brać. Chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Dobra, to idziemy dalej przed siebie. Yy, tak jak było w instrukcji. Ej, patrzcie, kolejne obozowisko. Może tam ktoś się zatrzymał. Strasznie dużo zombiaków.
Może trzeba iść jak najszybciej tam, bo zaraz dedniemy. Dobra, tyle, że będziemy mieli ciepło, to jedno. Drugie to jest znowu jakaś skrzynka i łóżko. Da się przespać? Da się, dobra. Prześpimy się tutaj. Dobra. Coś tutaj mamy? Nic. Nic tutaj nie ma. Poza jedzeniem w sumie, które i tak weźmiemy. Drewno. <laughs> Wziąłbym drewno. Ale coś za coś. Muszę tak, to muszę wywalić to. To w sumie, bo to mi niepotrzebne. Mm. Nie, dobra, to sobie tak zrobimy. To też wywalimy. Wtedy sobie wezmę ciach, drewno. Może mi się przydać w sumie, bo mogę to przerobić. Patyki tak samo. Może mi się przydać jeszcze. Dobra, to idziemy w takim układzie dalej. Dobra, słuchajcie, natrafiłem na jakąś wioskę, więc może uda mi się z kimś pogadać. Jest jakiś gatekeeper, jakiś strażnik. Czy Blue Journal? Co to jest? Kurde, nie mam książki. Blue Journal jakieś. Kurde, przydałoby mi się to ogarnąć. Chłopie, poczekaj, zaraz to ogarniemy, nie? Nie wiem, co ty tam masz. Gdzie ty, panie, jesteś? Halo, panie. Dobra, ogarnęliśmy tą książkę już od niego. Uuu, co to jest? Check your inventory tab. A, tutaj coś jest, ok. Blue Skies. Journals written. Okej, nie wiem o co kaman, potem to doczytam. No i dobra, może znajdziemy tu jakieś wskazówki czy coś.
Dobra, dopytam się go jeszcze coś, bo widzę, że on jest jakiś, nie wiem, jakby pilnował jakiś bram. Halo? Panie... Mam pytanie, wiesz może gdzie jest... Wiesz może gdzie są jacyś ludzie jeszcze? Nie widziałeś może takich, kurczę, uzbrojonych? No mieli pościg tacy. Widziałeś? Dobra, okej, dowiedziałem się, że są oni nie, nie, nie byli widziani w wiosce niedaleko tych okrętów, także udamy się tam i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj. Widzę, że to jest tam. Może tam się podpytam co i jak, a jak nie, to jeszcze przeczyszę dalej teren. Musi tutaj coś być, kurde, jakaś wskazówka, co się z nimi stało, gdzie oni są. Nie wierzę, że oni wszyscy by od tego zginęli, kurde, nie? O, wrona lata. Halo, jest tu kto? U, zbrojmistrz. Oj, panie, może mi się przydasz. Co tam pan masz? Trochę słabe te rzeczy, panie, masz. Nie masz gdzieś tego? Masz kamień szlifierski. Ja bym wolał mieć kowadło, panie, jakbyś miał. Czy to do kowala bardziej. Właśnie, trzeba kowala poszukać. Muszę rzeczy naprawić. Potem, potem poszukamy jakiegoś przywódcy. Uuu, panie. Ale ty jesteś uzbrojony, dobra. Coś tutaj są też strażnicy. To co jest? Golem. Tylko gdzieś i tak musi być ten. Gdzieś i tak tutaj musi, ale to pozarastane jest. Gdzieś tu musi być, kurde, kowal. Inżynier? X D, dobra. A ten to kto? Też inżynier. Kurde, nie macie kowala nigdzie? A przywódca to gdzie? Ech, same niewiadome. Łopcie, panie, ten jaki uzbrojony. To jest chyba łucznik. Simony.
No, z tym chyba widzę, że pogadamy. Płatnerz. Dobra, to pogadamy z nim i widzimy się znowu za chwilę. Dobra, dowiedziałem się od y, niego, że właśnie tutaj coś się znajduje, bo tutaj byli. Prawdopodobnie byli tutaj ci łowcy, którzy, no, których zabiłem, nie? Na statku. Bo oni tutaj właśnie ich też rozgromili. Eee, I widzę, że tutaj będą spore mogiły już chyba. Co to? The Wooden Skeleton? Jakoś mi się nie chce wierzyć w te brednie. Ale ja bym tutaj sprawdził, nie? Ten budynek. Czemu to oni zamknęli? Coś tam słyszę w środku, ale co to? Czekajcie, może coś ściszę jeszcze. Dobra, wchodzimy do środka. Jakieś mogiły, kuźwa? Cholera, gule. Jasny gwint. Dobra, przeczyśćmy najpierw ten budynek, widzę, że tutaj gule są. Co one tu robią? Tu czysto. Boże święty, co tutaj się stało? Tu nie ma nic. Patrzcie. S C T Gaming. Jasny gwint. Czy jednak tutaj ich zabili? I po prostu ich pierdzielnęli jak psa, zamiast ich zakopać. To jest chyba drugie wejście, ale nie wiem. Trzeba było to pajęczynę zniszczyć. Tak, to jest drugie wejście. Cholera. Dobra, trzeba przeczesać ten teren. I patrzcie, więcej trupów. Cmentarz? Ej, mi to wygląda na cmentarz, ty. Gule. Dobra, czy jednak tutaj ich będzie jeszcze więcej. Się kręcą, tutaj są trupy. Kurde, więcej szkieletów. Tam coś jest. Trzeba tam pójść. Kurde, wplątałem się w pajęczynę.
Jakieś pomniki. Tam coś jest, idziemy tam. Kurde, cholerne pajęczyny. Ho, trzeba tutaj się dostać. Dobra, mamy atak zombie. Bo przeszkodziłem zmarłym w ich spokoju. Egzekucja Michu poprzez powieszenie. Cholera. Sukinkoty ich powiesili. Dobra, mamy tutaj serio atak. Skywalk. Nie, no ja ich normalnie dojadę, nie? Cholera, atak, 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 atak na mnie. Kolejny. No chyba se w kulki lecicie. Jakaś książka. Konsens. Torstwa player, dobra. <sighs> Kurde widzowie, czy jednak nie wszyscy przeżyli. Przeczesam ten teren dokładnie i zobaczymy, czy są jeszcze jakieś wskazówki, czy ktoś jeszcze przeżył, czy nie. Ewentualnie dopytamy jeszcze jego, co się stało z resztą. Ale to wszystko w następnym odcinku, także dzięki, że byliście, trzymajcie się, cześć.